Słońce zachodzi. Prace w ogrodzie się kończą. Dzisiaj przygotowywałem taki kawałek na marchew, cebulę. Ciężko się zabrać do takiej pracy po zimie, nie ma kondycji. Zaczynam kolejny sezon. Tu jest cebula i pietruszka. To było uprawione z tydzień temu. W ogóle tego nie ruszałem, żeby nie wysuszać gleby, tylko rowek zrobiłem i, i siałem. To jest pietruszka na taśmie. Odmiana nie pamiętam jaka. Tu mamy czosnek. A tutaj na takim suchym piachu, który był zagrabiony zimą, bo chciałem sprawdzić, jak się rozbijają te grupy gliny, które jak kopałem jesienią, to jeszcze było mokre, rozgrabiłem i tutaj posiałem koperek. On się głęboko chyba nie ukorzenia. Nie, głęboko się ukorzenia, cholera. To pewno nic z tego nie wyjdzie. No ale niestety ledwo się zrobiło troszkę ciepło. Nie wiem, czy będzie gdzieś to widać. Yy, co chcę pokazać. Już chwasty. Ten bardzo uciążliwy chwast. Nie pamiętam, jak on się nazywa. Już rośnie. Ścieżka w tym roku jest przy samym płocie, bo tu i tak nic nie rosło. Można sobie przejść, przynajmniej nie będą rosło zielsko, bo zawsze to był problem, żeby sięgnąć. No i jedziemy z kolejnym sezonem ogrodnictwa na powierzchni trzech czy czterech arów. Nie, to jest chyba trzy i pół ara. Dzisiaj już sobie odpuszczam. O, palec było widać przed chwilą, bo to jest tak nagrywane bez statywu, bez planu. Pięknie tutaj zła ostrość łapie. Jabłonka nam się rozwija. Przeżyła. Zimy nie było w tym roku tak naprawdę.
Tu jest brzoskwinia z pestki. Ja ją zostawię. Zobaczymy, co będzie. Też pięknie puszcza. Nie widać. A tu mamy wisienkę, która będzie przycięta po owocowaniu, bo powinna być przycięta. Oby tylko nie zmarzło. Zaniedbane truskawki. Nie miałem kiedy tego zrobić. Już trudno. Śliwkę też sobie przytnę po owocowaniu. A tutaj tak się pobawiłem. Między tulipany, które zarosły chwastami, posadziłem krokusy. Tutaj. O, i tutaj. Fajnie to wygląda, jak jest słońce. Na noc się zwijają i cieszą za dnia oko. A jeszcze tutaj wrócę do tego. To koperek jak był posiany, to jak widać przyklepałem ręką. Może będzie lepiej wschodził i może koty tutaj nie wejdą, nie będą robić i ryć. O. Serdecznie pozdrawiam.